Czas na odcinek pod tytułem Ci, którzy obserwują nas na Facebooku albo oglądają nasz kanał od samego początku, to wiecie, że my w okresie letnim staramy się wychodzić do klientów, bo sprzedaż w internecie w okresie letnim jest taka sobie. Wiadomo, że jak jest piękna pogoda, to nikomu się nie chce siedzieć w internecie, więc sprzedaż wtedy drastycznie spada, a ponieważ my się z tego utrzymujemy, to musimy po prostu wychodzić do klientów. Bardzo nam się to w zeszłym roku spodobało, w sumie wyszło to tak totalnie z przypadku, że zaczęliśmy jeździć na imprezy plenerowe i z jednej, drugiej, trzeciej imprezy zrobił się cały sezon, bardzo nam się spodobało mieszkanie w kamperze, polubiliśmy to, więc całe, całą zimę po prostu dostosowywaliśmy naszą pracę i kampera do tego, żeby móc w tym roku ruszyć w trasę i wykorzystać maksymalnie ten sezon. Więc tak, w planie mamy weekendowo po prostu pracować na różnych kiermaszach i jarmarkach. To zazwyczaj trwa dwa lub trzy dni, zależy jaka długa jest impreza, więc zazwyczaj mamy zajęty piątek, sobotę i niedzielę, czasami tylko sobotę i niedzielę, a w tygodniu planujemy realizować zamówienia, które będą składane w internecie, bo cały czas sklep internetowy będzie działał. Będzie nieco okrojona oferta, bo niestety nie jesteśmy w stanie wykonywać wszystkiego w kamperze, jednak przygotowujemy się, żeby robić jak najwięcej wzorów. I jeszcze chcieliśmy w tym czasie oczywiście rozwinąć vloga, jak najwięcej zwiedzać. No i taką jeszcze jedną rzeczą, żeby nie było, że ten wyjazd jest tylko dla mnie, no bo jak wiecie, biżuteria jest moją pasją, w której mi Marek pomaga, to ja też mu pomagam w jego pasji, a jego pasją i pracą jest fotografia, więc będziemy starać się robić jak najwięcej sesji zdjęciowych, więc jeśli ktoś z Was chciałby na przykład sesję zdjęciową, jest jakaś ładna dziewczyna, która by chciała swoją sesję plenerową albo z chłopakiem, albo jest jakaś mama z dzieckiem, albo rodzinka, to my takie zdjęcia robimy, więc jakby ktoś chciał, żebyśmy my pocykali Wam zdjęcia, to zapraszamy. Marek zadba o to, żeby zdjęcia były ładne, a Madzia zadba o to, żebyście wyglądali ładnie, ładnie się uśmiechali i w ogóle, no, sesje zdjęciowe to taki, taka fajna odskocznia od, od całej innej rzeczywistości. My staramy się w całości żyć swoimi pasjami, także liczymy na to, że ten wyjazd będzie dla nas taki bardzo pasjonujący. Z takich rzeczy, które ostatnio zrobiliśmy, to przygotowaliśmy ekspozycję na bransoletki. Postanowiliśmy, że w tym roku będą to takie wysokie tablice, na których będą na stałe zamocowane bransoletki dla wglądu klientów, żeby mogli zobaczyć, jak to wygląda. Więc w tym celu zleciliśmy cięcie sklejki na odpowiedniej wielkości, tak żeby nie móc, musieć się tym martwić w domu, bo wiadomo, cięcie w domu wygląda nieco inaczej niż cięcie maszynowe. A następnie zabraliśmy się za wiercenie dziur. Tak, to jest pierwsza dziura.
Mhm.
Poszło.
Jeszcze trzy.
Jeszcze trzy? O Jezu. Och.
Wiesz, ile było ich?
Nie wiem.
sześćset siedemdziesiąt dziur.
O Boże.
Ale patrzcie na to. Pierwsze jakieś trzysta, nawet nie trzysta, dwieście pięćdziesiąt dziur wierciliśmy tymi wiertłami. I trochę się powyginały.
Takie wiertła teraz robią.
Czyli wiertło starczyło nam gdzieś na sto dziur. Wygrzebaliśmy stare i jeszcze nawet pordzewiałe wiertło. I ono wywierciło no trzysta dziur.
Większą połowę.
I na koniec już no trochę się skiepściło. Dowierciliśmy, ale te wiertła, które stare były kupione dawno, dawno temu, wytrzymały więcej niż trzy nówki.
Czasy tandety i czasy plastiku, nie?
Masakra. <laughs> Ale dziury. No maluj, maluj. Jak coś, to będzie na ciebie.
Naprawdę?
No.
Mogę?
No. Dawaj, dawaj, dawaj. A na drugiej tablicy będzie taki napis. Tu są bransoletki z imionami. Tu będzie wybierz swój napis. Dwie tablice. Jedna będzie miała bransoletki z imionami, a tu będą bransoletki i breloczki. Taki biznes.
No co, mogę ściągać, nie?
Trzy, cztery.
Czekaj. Też się trochę rozlało.
No, trochę.
Tak mi się kojarzy to z takimi napisami, jak były za komuny. Tak się robiło takie <laughs> szablony.
Aha.
Takie zakaz palenia, miejsce pracy twoim coś tam domem. <laughs>
No. To u nas się zgadza. Miejsce pracy twoim domem, tak. No, zgadza się. Tutaj mam tablicę z naszym podstawowym produktem, czyli bransoletki z imionami. Jest ich trzysta parę. Tutaj jeszcze są niedowiązane z tyłu. Stojak. Mareczek mi zrobił taki, że ta tablica taka jest na takim rozkładanym koziołku, jak to się nazywa. Tutaj jeszcze mam do dowiązania sznureczki, żeby imiona nie latały i już będzie gotowe. Także tutaj mamy około trzysta pięćdziesiąt bransoletek. Zajęło mi to, o Jezu, nawet nie wiem, ile czasu mi to zajęło. Zaraz Wam pokażę, jak się mniej więcej robi takie bransoletki. To jest taki produkt, który mam w ofercie od dwa tysiące dwunastego roku. Wymyśliłam go i w sumie w tamtym czasie uratował moją firmę. I tak od tej pory Je mamy w ofercie zawsze. Wykonują je różne osoby na całym świecie, tylko że każdy z nas ma jakby swoją czcionkę, czyli jakby ktoś nas podrabiał, to zawsze wiemy, e, kogo kto podrabia, bo każdy z nas ma opracowaną własną. Jeśli chodzi o kwestię, gdzie będziemy w danym czasie, to raczej nie będziemy informować, bo yy, no może to zabrzmi troszkę niemiło. Nie chcę, żeby zabrzmiało niemiło, ale po prostu chcemy mieć trochę świętego spokoju. Niestety nie każdy rozumie, że my nie mamy w czasie pracy czasu na wielogodzinne rozmowy, zwłaszcza jeśli przychodzi natłok ludzi, yy, każdy chce pogadać, a my mamy klientów. No niestety nie możemy tego pogodzić, a po pracy na ogół jesteśmy już tak padnięci, że już nam się myśleć nie chce, a no wiadomo, ktoś jak chce z nami pogadać, no to troszkę jednak męczy. <laughs> Więc raczej nie będziemy informować, gdzie będziemy, tak żeby też nie, nie, wszyscy ludzie nie wiedzieli, gdzie stoi nasz kamper na przykład. Ale gdyby się zdarzyła sytuacja, że na przykład będziecie nas widzieć na jakiejś imprezie, to wpadajcie, <laughs> możemy sobie chwilę pogadać, tylko pamiętajcie, że wszystko z umiarem, bo jeśli jesteśmy akurat w danym czasie wolni, to spoko, a jeśli mamy klientów, no to wiecie, jak to jest. Więc zapraszamy, ale nie <laughs> zamęczcie nas. Wiele osób nas pyta, jak chcemy pogodzić y, mieszkanie w kamperze z pracą, bo nasza praca jest no nie do końca taka, że można ją przenieść do kampera. Zdajemy sobie sprawę, że będzie to może nieco trudne. Y, Ułatwienie będzie dla nas takie, że warsztat pracy po prostu będę sobie rozkładać na y, weekend, bo tam w namiocie wtedy mogę sobie wszystko rozłożyć. Zresztą zawsze mam rozłożone w namiocie wszystkie narzędzia, mam wybijak, także wtedy mogę sobie realizować zamówienie na blaszki. Natomiast blaszki mam przygotowane wcześniej, dlatego mieliśmy tak dużo pracy i jeszcze mamy dużo pracy, bo musimy to wszystko wypolerować. I będziemy mieli ograniczoną ilość jednak tych blaszek, nie tak jak zawsze mam ofertę, którą, która jest na bieżąco uzupełniana i nigdy nie ma tak, żeby wycofać jakiś produkt z oferty. I ogólnie jest tak, że mam, musimy teraz ograniczyć y, ilość produktów, które są w sklepie, także do niedzieli, tej niedzieli znikną y, z oferty niektóre produkty, których po prostu nie mam jak zrobić w podróży, albo po prostu nie mam jak wziąć takiej ilości materiałów, także jeśli na przykład wpadacie do nas na, na sklep i sobie oglądacie produkty i tam jakieś macie upatrzone produkty, to żeby nie było, że tak znienacka, bez żadnej informacji one znikają, to yy, teraz będą do niedzieli opisane te produkty yy, W tytule będzie ołut, gdzie jeszcze zamówić do niedzieli. Potem niestety te produkty znikną z oferty i wrócą dopiero jak my wrócimy na stałe i będziemy mieli dostęp do pewne, pełnego warsztatu. Jeśli chodzi o produkty, które w tym czasie będą królowały w naszej ofercie i na naszym stoisku, to będą oczywiście bransoletki z imionami, które zobaczyliście w ilości kilkuset sztuk na tablicy. Natomiast będą jeszcze dostępne bransoletki z kółeczkami, bransoletki będą z własnym napisem, każdy będzie mógł sobie wybrać, jaki chce napis. Ja osobiście przy tej osobie <laughs> wybiję to kółeczko dla Ciebie, wypoleruję i zapletę sznurek tak, żeby bransoletka była oryginalna i stuprocentowo Twoja. To jest jeden produkt z naszej oferty i będziemy, będziemy mieli oczywiście ze sobą breloczki z dowolną personalizacją, także można sobie do nas podejść, zamówić breloczek i ja osobiście Ci go wybiję. Mam nadzieję, że sobie <laughs> nie przywalę w palce, jak to nieraz bywa, jak się zagadam z jakimiś klientami. No i co? No i to będą te produkty, które będą z nami przez cały wyjazd, no a ponadto wszystkie bransoletki sznurkowe, które mogę wykonać w kamperze, także myślę, że będziemy mieli sto procent czasu zajętego na pracę, ale cieszy nas to, bo no, obydwoje w zasadzie lubimy pracować, także lubimy mieć ten czas maksymalnie wykorzystany, żeby go w ogóle nie zmarnować. Teraz nawiercamy dziurki, bo wcześniej tego nie zrobiliśmy. Myśleliśmy, że haczyki będą się wkręcać bezproblemowo, ale niestety nie. A mamy taką fajną wkrętarkę, maleńką.
Z Biedry?
I udało się do niej dokupić taki uchwycik, mały wichajster. I dzięki temu mamy wiertareczkę.
No. No, bo tak to nie można używać jej jako wiertarki. Fajna jest, bo jest kątowe te, no nie? Można...
Kupiliśmy ją w Biedronce za chyba pięćdziesiąt albo siedemdziesiąt złotych, a ekstra się spisuje.
Nie, pięćdziesiąt. No.
Tak wyglądają gotowe, tylko jeszcze brakuje trochę bransoletek tutaj, bo zapomniałam zamocować niektórych imion i mi się poprzesuwało, no ale już trudno. No i tu będą jeszcze breloczki, więcej sztuk, ale tak to wygląda. Jestem z nas dumna.